No i cześć, przed nami już naprawdę ostatni wykres związany z funkcją homograficzną. Już więcej nie będzie. Już wyczerpałam temat, tak mi się wydaje. Jeśli masz jakiś problem z jakimś wykresem, to napisz mi to i wtedy dodam jeszcze. Ale tak, sama z własnej nieprzymuszonej woli uważam, że temat jest wyczerpany, więc do dzieła. Zwróć uwagę, że tutaj mamy dwie wartości bezwzględne. Jedną tutaj w mianowniku, a drugą na zewnątrz. I teraz tak. Czyli będę korzystała z obydwu mm, typów wykresu. Ale najpierw, najpierw na samym początku zaplanujmy, co trzeba zrobić. Pierwsza sprawa to rysuję wykres funkcji y równa się minus cztery przez x. Więc później rysuję wykres funkcji minus cztery przez wartość bezwzględna z x. Później, co muszę przesunąć w prawo o dwa i w górę do dwa. Więc y równa się minus cztery przez x minus dwa plus dwa rysuję, a na końcu wszystko odbiję nad oś O X, więc minus cztery przez x minus dwa, wartość bezwzględna plus dwa. Czyli cztery takie kroki mam, żeby uzyskać ten mój główny wykres. Więc tak, na, na początku rysuję ten wykres. On powstaje za pomocą tych punktów tu, co mamy. E, czyli tu mam punkt, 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 tu mam punkt. zero. Cholero, nie dziel przez zero, dlatego w zerze nie ma tego punktu. I to jest pierwsza część, już jest zrobiona, czyli y równa się minus cztery przez x. Następnie rysuję wykres tej funkcji numer dwa. I jak on powstaje? On powstaje w taki sposób, że w tym wykresie, tym tu, usuwam to, co jest z lewej strony. Tak jak tu jest napisane, usuwamy to, co jest z lewej strony i odbiłam to, co jest z prawej. Tak? Co to znaczy odbiłam? Przes-, przesunęłam ten punkt symetrycznie tu, ten punkt tu, ten punkt tu, ten tu, ten tu, ten tu i tak dalej, no nie? I w ten sposób uzyskałam ten wykres funkcji. Gdy już go mam, to żeby mógł, mógł powstać trzeci krok, to każdy z tych punktów muszę przesunąć o dwa w prawo i dwa do góry. Czyli ten przyjdzie tu, tu. Ten punkt przyjdzie dwa w prawo, dwa do góry. dwa w prawo, dwa do góry. dwa w prawo, dwa do góry. I tak wszystko muszę poprzenosić. Ok? I otrzymam coś takiego.
Hmm? To tutaj jest narysowane. Więc w tym miejscu mam y równa się minus cztery przez wartość bezwzględna z x minus dwa plus dwa. Jeśli dla Ciebie to, co mówię, brzmi bla, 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 to powtórz sobie poprzedniejsze fi- filmy wcześniejsze, bo tutaj już mm, to wszystko, co teraz robię, bazuje na tych poprzednich filmach, na tej wiedzy o przesuwaniu, o wektor, mm, no, no całe te zabawy z wykresem. Jeśli masz problem z przekształceniem wykresu, to sobie też ten temat powtórz. No i dobra, już jestem w tym miejscu. No i czwarty krok to jest narysowanie samej wartości bezwzględnej. I co tutaj jest napisane? Jak mam wartość bezwzględną taką przytulającą wszystko. Część znajdująca się pod osią odbijamy nad oś, czyli to odbijam do góry tak wum i wrum. To wygląda tak. Czyli tutaj mam wykres y równa się wartość bezwzględna z minus cztery, x minus dwa plus dwa. Ok? Więc to były takie cztery kroki. W zeszycie, jak to rysujesz na kartce, to będzie bardziej wyglądało tak, jak ja tu rysuję, że to będzie takie, nie będzie to takie ładne i idealne. No, no tak mniej więcej to będzie wyglądało, prawda? No i tutaj tak w. Ale właśnie w tych wykresach chodzi o to, żeby mieć mniej więcej gdzieś skojarzenie w tyłu głowy, jak to może wyglądać. No i dobra, dzięki za Twoją uwagę. Jak masz jakiekolwiek pytania, pytaj. Nie bój się pytać. No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa!